Interesujące. Zapłaciliśmy za nie fortunę. Jakie wieści? Dział zaopatrzenia znalazł wreszcie brakującą część maszyny. Trzeba za nią zapłacić. Ile? 15 tysięcy. Jest złota? Zauważyłeś, jak ceny wzrosły? Na przykład na wyposażenie łazienek. Słyszałeś o podatkach? Cena jest zbyt wysoka. Zapytaj żony. Na pewno zna się na tym lepiej od ciebie. Cześć, Martin. Niech przyniosą gotówkę do mnie. Wezwij kierownika z zaopatrzenia. Oczywiście. Piętnaście tysięcy będę mógł spłacić część długów. Długo się nie odzywałeś. Zebrałeś się wreszcie na odwagę. Przestańmy się kłócić. Jesteśmy przyjaciółmi. Byliśmy, zanim mnie zdradziłeś. Każdy może popełnić błąd, przynajmniej raz w życiu. Do rzeczy, nie mam czasu. Wiem, jak cię spłacić, ale potrzebuję pomocy. Co znowu wymyśliłeś? Na mnie nie licz. Mam plan, wszystko przemyślałem. Musi się udać. Chcesz odzyskać szmal? Mów. Pogodziłeś się z żoną? Przestań. Mercedes dość już mnie wymęczyła. Mam wrażenie, że jest w tobie zakochana. Co? Proszę. Nie mogę otworzyć drzwi. Przyniosłam kawę. Dziękuję. Proszę. Skąd ten pomysł? Poczekaj. Ale smrodz. Kawa była zimna? Nie, mam pytanie. Gdzie jest Monita? Nie przyjdzie. Zachorowała? Tego nie wiem. Zadzwonię do niej. Prosiła, żebym oddała komórkę. O niczym nie wiem. Już, ani chwili spokoju. Zaraz. Co tu robisz? A ty? Jesteś chora? Przysłać lekarza? Nie. Kimberly oddała ci komórkę? Tak, ale nie rozumiem. Czego? O co ci chodzi? Odchodzę. Dlaczego? Z powodu tego incydentu na przyjęciu? Nie, z powodu incydentu w biurze po przyjęciu. Nie udawaj, słyszałam waszą kłótnię. Wróciłam oddać umowę Mercedes. Twoja dziewczyna kazała ci wybierać. Zanim mnie zwolnisz, sama odejdę. Zostało mi jeszcze trochę godności. Godności. Nie poprawiaj mnie. Nie zamierzam cię zwolnić. Twoja dziewczyna uważa inaczej. Tak ci na niej zależy? A nie zależy? Ani trochę. Na tobie? Owszem. Ale nie o niej rozmawiamy. Pomyłka. Dzisiaj są urodziny Koki. Naprawdę? Zapraszam cię. Przyjdziesz? Tak. Idziemy? Nie. Jak to? Zrobię to tylko dla niej.

Proszę za mną. Zapukamy na wszelki wypadek. Dawno nas nie odwiedzałeś. Berlanga, czekałem na pana, proszę. Wejdź. Przekaż kierownikowi, że mam pieniądze. Co jest? Nic. Witaj. Jak się masz? Doskonale. Zakochałam się. Czy to widać? Tak. Oczy ci błyszą. Pójdę do Martina. Wyszedł. Jak to? Dokąd? Szykuję urodziny dla Koki. Dla kogo? Dla najmłodszej. Pamiętasz? Tak, ale urodziny? Każdy ma urodziny. Zamknij się. Martin nie wspominał o tym? Miałam rację. Nie zależy mu na mnie. Mówię ci, to idealny moment. Pieniądze są w jego biurze. Przyszli swoich ludzi po akcji. Jasne. Powiadomie cię. Pa. To doradca giełdowy. Zaskakujesz mnie. Czego chcesz? Jak się masz? Co tu robisz? Przytul mnie. Pogratuluj mi. Zakochałam się i jestem szczęśliwa. Znowu? Świetnie. To wszystko? Miłość. Gratuluję. Zrobisz coś dla mnie? Żadnych pożyczek. Czy prosiłam cię kiedyś o pieniądze? Bez przerwy. Moja prośba ma związek z miłością. Niesamowite. Martin nie przepada za Rolando, moim rolą. A ja chcę za niego wyjść. Urodzę mu dzieci, a ty zostaniesz wujkiem. Chcę, żeby moja rodzina się kochała, była ze sobą blisko. Jasne, później pogadamy. A teraz już idź. Debora, idziesz? Musisz z nią iść, nie zawiedź Konstancy. Jaka krótka sukienka, co masz pod nią? Koszmar. Idźcie już. Jesteś niegrzeczny. Ja tu pracuję. Przestań. Jestem tytanem pracy. Wynocha. Trzeba je chronić. Jeszcze raz. Nie za dużo coś na takie zabawy? Jeszcze. Zapomniałam kanapek. Co? Balony na przyjęcie. A co ja mam robić? Idźcie, zaraz do was dołączę. Pośpiesz się. Cześć. Na pewno dobrze robisz? Twoja wciąż się martwi. Proszę, nie wtrącaj się do tego. Gdzie spędziłeś ten noc? U kolegi, w domu przyrzednim. Naprawdę? Jadłeś już? Tak. Nie martw się. Dziękuję. Dziękuję. Proszę, uważasz mnie za idiotę. Co tu robisz? Zostaw tego kretyna. Ostrzegałem cię, żebyś zostawił moją siostrę w spokoju. Przestań, koki słyszy. Gdyby nie ona, już byś oberwał. Chcesz się bić? Co robisz, idiota? Chodźmy. Nie wtrącaj się. Jestem. Pan do kogo? Jestem komendant Błyskawica, do usług. Oczywiście. Wejdź, młody człowieku. Miło, że tak mnie pani nazwała. Potrzebuję ustronnego miejsca. Słucham? Najlepiej budki telefonicznej, żeby nikt mnie nie poznał. Chce pan zadzwonić? Nie. Kiedy pani była dzieckiem, bohaterowie jeszcze nie latali. Muszę się gdzieś przebrać, rozumie pani? Najlepiej w łazience. Oczywiście. Chwileczkę. Przyniesie łazienkę tutaj? Nic nie rozumiem. Niezła impreza się szykuje. Ciekawe co tam jest. Dzięki, zapraszam. Koki zaraz się pojawi, a my zrobimy jej niespodziankę. Tylko ostrożnie, nie zniszczcie niczego. Oprócz ciebie. Co? Dlaczego kierownika jeszcze nie ma? Dzwoniłaś? Oczywiście. Na pewno zaraz tu będzie. Witam. W czym mogę pomóc? My do fotokopiarki. Działa bez zarzutu. Będzie działała jeszcze lepiej. Chcesz spróbować? Rączki do góry.